No jeżeli widzowie chcą Roksę, no to ja nie mam wyboru, no ja jestem dziwką czatu przecież. Widzowie płacą, widzowie wymagają, a Rafał zapierdala jak, jak małpa w cyrku. Tylko nie wiem, o co miałbym zapytać tak szczerze. Tylko jakąś starą rurkę weźmiemy, wiecie, bo te starsze panie są zabawniejsze. Damy dowolny, rodzaj dowolny, język dowolny. Pracuję teraz. I wiek, gdzie się wiek ustawia? Wiek od, damy od pięćdziesięciu wiek. Wyszukaj. Mega dojrzała. No, pięćdziesiąt dziewięć lat to bardziej powiedział, że przekwitła, a nie mega dojrzała.
Halo?
Halo, dobry wieczór. Ja mam pytanko takie na szybko, bo już nie chcę bardzo dupy zawracać. Ja jutro po prostu jadę, jadę do, do, do Legionowa w delegację i chciałem zapytać, czy byłaby taka opcja, żeby się z panią umówić wieczorem?
Mhm. Jutro?
Tak, tak, jutro. Tylko ja, ja właśnie...
Nie ma problemu.
Nie ma problemu, a czy... Znaczy, bo ja mam ogólnie trzydzieści pięć lat, to chyba nie jest problem, nie?
Że co? Nie, nie, żaden problem.
Dobra, tylko ja miałem takie pytanie, bo ja w sumie prawnikiem jestem i byłaby taka opcja, żebyśmy po prostu to na umowę wzięli, w sensie, no bo nie oszukujmy się, pani jest już trochę jak, jak zabytek i czy byłaby taka opcja, żeby podpisać petycję, że gdyby coś tam się pani stało, jakiś zawał czy coś, to, to żebym odpowiedzialności nie brał. <laughs> Nie, przepraszam, to nie powinienem tak robić. <laughs> Przepraszam, <laughs> przepraszam, to było złe. <laughs> Mam pomysł, laska z Lublina. O matko. To będzie złe, to będzie mega złe.
Witaj, zmysłowa dojrzała blondynka zaprasza do Czystego mieszkania na dyskretne spotkanie, na których świetnie relaksuję. Uwielbiam pieścić i być pieszczona. Godzinka to tylko sto złotych, pół pięćdziesiąt.
Skrytka, w której chcesz zostawić wiadomość.
Pierdolona, kurwa. Jaki marketingowiec. Odebrać nie może, to se reklamę zapierdoliła w poczekalni. Ale to jest mocne. O jacie. Ej, te dziwki to naprawdę się mega rozwijają dobrze. Prosperują, idą z duchem czasu. Ona miała pięćdziesiąt pięć lat, a już jest taka zaradna.
Przepraszamy, wybrany abonent jest w tym momencie nieosiągalny.
No nic. O kurwa, ciocia! Ciocia Irena, ja pierdolę! Ona z dwie stówy bierze, to dlatego mi ostatnio kupiła zegarek na urodziny. Ale szmata. Mogła kupić droższy. Jebać ją. Godzina pracy, a zegarek za cztery stówy. O. No kurde. Wiecie, to jest ten problem, że panie prostytutki często nie odbierają, wiecie? W ogóle nie wiem, czemu tak mało ogłoszeń jest. Coś się z... Ja nie potrafię z tej strony korzystać, bo tu nie wchodzę nigdy. Wybierz miasto. Wybiorę powiedzmy Warszawkę. I co wtedy się stanie, jak Warszawkę wybiorę? Będzie więcej ogłoszeń, czy... O, jest więcej, lol. A to ciekawe. Teraz zadzwonimy do grubej.
Po sygnale nagraj wiadomość.
No kurwa, no serio? Do nich się dodzwonić tak do papieża jakiegoś. Taka klientela obszerna, czy... Czy po prostu w piździe mają? Nie wiem.
Kurde, muszę znaleźć grubo, bo mam już wymyśloną rozmowę całą. W ogóle zostawcie tą subskrypcję, Dzia- działam jak wasza dziwka, robię co chcecie, podlizuję się wam jak, jak najgorszy psikutas. Daj ta suba w zamian. sto trzydzieści dwa tysiące to moje marzenie, serio wam mówię. Zawsze tyle chciałem. I nigdy nie miałem. A brakuje dużo jeszcze. siedemset osób aż. Proszę, zostawcie. Ej, na tej stronie w ogóle nie ma grubych pań. O, jest jedna gruba w końcu, ale to jakaś stara. Nie no, ma sześćdziesiąt siedem lat. Lepiej nie będę z niej sobie i beki robił, bo nasze... Nie, nie, nie. Za stara. Ona nie, nawet nie zrozumie w sumie. Laska ma nick, kurwa, że jest w ciąży. Lol, ale obleśne. W ciąży i się spotyka z ludźmi. Jezu Chryste. Minimum ogłady. Kultury. Laska ma nick ogromna rozkosz i waży dziewięćdziesiąt kilo. I mo ci ludzie specjalnie takie niki dają, bo to agencja wystawia nazwy, jak nic. Tylko ona już od dwudziestu minut nie pracuje, więc pewnie nie odbierze. Dodam, że pracuję teraz.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Ja pierdykam. Ostatnie dwa numery i spierdalam.
Tak, słucham.
Halo?
Halo, słucham.
Coś strasznie szumi w tle panią, nie, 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 źle słyszę, halo?
E, słucham.
O, już jest dobrze, super, fajnie. Znaczy ja mam takie pytanko, bo yy, po prostu czy byłaby opcja się umówić jutro, dlatego że ja właśnie siedzę i przeglądam ogłoszenia. I...
A na jutro?
Tak, tak, bo ja kulturystą jestem i się z kolegą założyłem o tysiąc złotych, że panią podniosę.
Tak, można umówić na jutro. Jaki masaż pana interesuje?
Znaczy nie, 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 nie masaż, ja chciałem tylko zobaczyć z kolegą, czy uda mi się panią podnieść.
<laughs> Nie.
Co nie? Nie uda mi się? Nie, no ja silny jestem.
Nie.
Ja naprawdę dam radę. Ja sto trzydzieści na klatę brałem.
Dobrze, no mnie takie nie interesuje.
No mnie właśnie, bo siłownię zamknęli i ja szukam sztangi jakiejś, żeby poćwiczyć po prostu.
Mhm.
Tak. Czy byłaby taka opcja?
Tak.
Dobrze, to ja się odezwę jutro.
pięćset złotych za godzinę.
sto złotych za godzinę wyciskania, tak?
pięćset.
pięćset złotych.
Oczywiście.
I wtedy będziesz moją sztangą.
Tak.
Okej, dobra, dobra, nie ma sprawy. To ja jutro się odezwę i o osiemnastej się umówimy na... Ja, ja bym trening chciał ten, klatki piersiowej zrobić, okej?
Dobra.
Dobra, dobra, w porządku. To tam wiesz, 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 co się robi mniej więcej, prawda?
Jeszcze raz.
No nieważne, w sumie ja ci pokażę, po prostu się położysz, mm, położysz mi się na klatce piersiowej, ja ci będę rękoma podnosił do góry i tyle.
Dobrze, nie ma problemu.
Dobrze, super, bardzo się cieszę, że, że się właśnie zgodziłaś. Dobra, dobra, no to pięćset złotych, tak?
Oczywiście.
Dobra, a mogę z kolegą pójść?
Nie. Dodatkowo jeszcze pięćset złotych.
Dobra, dobra, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
No to grubo. Uwaga, dostałem wiadomość od pani numer jeden, a ja... Bo chyba mi grozi, wiecie, jakby co, to niedługo będę pobity, miejcie na uwadze, że streamów niedługo nie będzie, dlatego, że treść tego es em es-a brzmi następująco. I nie kłamię. A ja twój, zaraz ja wam numer do tej pani podam, z racji takiej, albo nie podam, bo nie jestem chujem. A ja twój telefon dałam komuś do sprawdzenia i będę miała namiary w kilka minut. I wtedy spiszemy umowę, ale na warunkach moich. Nie zazdroszczę ci, bo jesteś gorszą kurwą niż niejeden idiota. No generalnie koniec końców napisała, że zetnie mi uśmiech z twarzy. Czyli mi pierdolem ym, grozi. Zdaniem tej pani przyjedzie jej, jej mistrz i mnie nakurwi. Napiszę, dobrze, będę czekał, aż ktoś mnie pobije. Miłego wieczoru. Mocne. Screena wrzucę, na Instagrama wrzucę screena z zamazanym numerem.